Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kamal, a to jest dwudziesty szósty odcinek z naszej serii Zagrajmy w Metro Exodus. Dobra moi drodzy, kontynuujmy naszą podróż z Damirem. Powiem wam, że pobrałem sobie w końcu aktualizację do karty graficznej z tą niby lepszą obsługą DirectXa dwanaście i słuchajcie, faktycznie chyba jest lepiej, bo jakby gra jest taka o wiele bardziej stabilna, mam wrażenie, jest więcej F P S-ów i w ogóle, także miejmy nadzieję, że może te całe crashowanie już przejdzie.
How many of them are there?
A co, kolejni są? Oho, bez kitu. O kurde, ale, ale pierdyknęło. Nieźle, Damir, nieźle, nieźle.
This is going to be fun!
No, super zabawa. Wyrzynanie mutantów, uwielbiam. W przedszkolu się tak bawiłem. Dobra, lepiej może shotgun faktycznie. Damir chyba też używa shotguna. Kurde, co się dzieje? Dobra, może ja będę osłaniać plecy, skoro Damir idzie tam do przodu. Co ty cegłówkami tu rzucasz, ty draniu jeden? Dobra, dostał. Okej, jak tam Damir? O kurde, czekajcie. Naprawdę mi się teraz zużywa noktowizja, w sensie bateria do noktowizora, serio. Dawaj, dawaj, pompuj artem. Dobra, poszło. No widzę, że Damir sobie naprawdę dobrze radzi, więc może ja nie będę też zużywać jakoś ogromnej ilości amunicji. Kurde, chodź tu gościu. Dobra, poszło. Wiesz co, Damir, ja bym stąd zszedł, bo ta platforma jest jakaś taka...
These are done for too. Now we cross the bridge and head right.
Ta platforma jest bardzo niestabilna.
Looks like we're almost out. Follow me!
Idę, idę, mysiu pysiu, czekaj, misiu pysiu chciałem powiedzieć. Mysiu pisiu. <laughs> Nie, ja dzisiaj zakręcony, moi drodzy, jestem, wybaczcie. Jak coś będę dużo przeinaczać i gadać na odwrót, to sorry.
The passage to the spring! Let's go!
Ale naprawdę dzisiaj... Nie wiem, mózg mi dzisiaj jakoś paruje. Dobra, dawaj Damir, lecimy dalej. Przyciśniemy się?
Another cave-in.
Może lepiej pojedynczo? Albo nie, okej.
My filter's almost done for.
Dobra, maski. No to sobie go wymień, halo, lol.
Look, light!
Oho, to może wyłączę noktowizję.
Here!
Damir widzę też wyłączył latarkę.
Well, the air seems all right. Mask's off.
No okej, spoko. Czekałem na to.
Well, it's a crawl from here on.
No dobra, tu gdzieś widziałem, o właśnie guziczek, żeby się przeczołgać.
Gil says the locals follow every word the oilmen say. So, let's try to do it quietly, without the unnecessary bloodshed. The slaves are innocent.
Oho, no dobra, także chyba kluczowy moment, co?
Look, water.
Muszę dostać się na strażnicę i otworzyć bramę fortu.
See that car?
Dobra.
I'll move there and hide behind it.
Okej, okej. Ja sobie przede wszystkim walnę teraz zapis.
The gate is controlled from that tower. When you open it, I'll rush the car through and you leap atop the tank.
No okej, ciekawy pomysł.
Good luck, and try not to kill anyone but the oilmen, all right?
Nafciarza, jak ja mam rozróżnić nafciarza od tego? Od niewolnika. Znaczy nie, mam nadzieję, że jakoś się uda. Dobra, jeszcze jeden zapis, moi drodzy. Teraz rozumiem... Nie, wiecie co, może tą noktowizję włączę, bo tu tak troszeczkę gunwo widać. Dobra, ale mimo wszystko też czasami muszę noktowizję wyłączyć, żeby się zorientować, jak tu gra świateł działa, gdzie właściwie światło pada. Okej, teraz pytanie, czy lepiej przejść tutaj do góry? Mm, czy ja w ogóle się dostanę tu do góry, zacznijmy od tego. Ciekawe, gdzie my w ogóle wyjdziemy, jak tędy pójdę. Zaraz zobaczymy, bo możliwe, że będę w punkcie wyjścia, co? Eee, dokładnie. <laughs> No dobra. Bo tędy chyba nie przejdę, tak? Chyba nie wskoczę tutaj do góry. Artem? Nie, nie wskoczymy tutaj, dobra. W takim razie lecimy od dołu. Okej, trochę się cykam, powiem wam, bo naprawdę nie chcę tutaj... Znaczy, wiecie co, liczę na to, że nie zrobi mi się autozapis w jakimś bardzo idiotycznym miejscu, że będę musiał kogoś zabić, bo, że wiecie, będę zmuszony do strzelaniny. Chciałbym, żeby tak nie było, bo czasami ta gra niestety ma takie odruchy dziwne, że zapisuje grę w totalnie nieodpowiednim momencie. Może ja zrobię save'a tutaj, bo to w sumie nikt mnie nie widzi, jestem w cieniu.
Relieve? Are you nuts? All the gang is in array. It's just top hats with
No dobrze, i teraz... Hmm. Może lepiej wejść do wody, już sam nie wiem. Zgaszę to światło z takiej odległości, nie zgaszę. Dobra. Okej, mamy zapisik, fajnie. Tam był niewolnik z tego co widziałem, także tam nie idziemy. Chyba nie mogę tej lampy zgasić niestety. Dobra, zobaczmy, czy ja mogę przejść jakoś. Nie, tu nie przejdę. Ale wiecie co, to jest chyba dobre miejsce na zapis. Sorry, że będę walił tyle save'ów, ale... Osied!
No, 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 damn. I have to stay alert here. This place isn't safe, that's for sure.
Ale naprawdę zależy mi na tym, żeby to zrobić po cichu. Skoro zwłaszcza, wiecie, Damir na to wskazał. Mogę przenieść ciało w tej grze? Nie da się niestety, co nie? Kurczę, to jest jakiś ancymon zauważy i tyle będzie. Dobra, nie wiem, no nie zapisujmy, po prostu idźmy do przodu. Okej, to mogę zgasić na szczęście. Dobra, no ruszajmy do góry w takim razie, na spokojnie. Gaśmy te wszystkie światło. Ktoś stoi? Nie. No pytanie, co z tym gościem? Idzie tu, dobra, kitramy się. Kurde, tak światło pada, że... Może lepiej przejść tutaj. Okej. Gdzie ty idziesz, fajfusie?
Dobra, pięknie. Tylko szkoda, że ciało właśnie nie można przenosić, tak by się to przydało. Ale wiadomo, to nie jest jakiś no Splinter Cell czy coś takiego, więc też nie oczekujmy zbyt wiele. Okej, tu możemy sobie walnąć zapis, wydaje mi się. Dobra, na spokojnie. I widzę, że chyba faktycznie, wiecie co, ta stabilność tej gry jest lepsza. Faktycznie mam mniej więcej klatek i jakby... No, chyba jest mniejsze ryzyko crasha jakiegokolwiek. Także jest faktycznie chyba lepiej. Dobra, tutaj do cienia zgaśmy to. Gdzie ja w ogóle muszę iść teraz? Mamy drabinę, dobra. Polećmy do góry. I mówię, zróbmy absolutnie wszystko, co się da, żeby to przejść po cichu. Bo wiecie, skoro Damir podkreślił, żebyśmy to zrobili bez rozlewu krwi, to myślę, że będzie to miało większe znaczenie później.
How are your charges doing? Working your asses off? Yes, yes, master.
Na szczęście widzę też, że gra dużo save'ów mi oferuje, także super.
Fucking tired of waiting for the damn water on the river. Mirza Surkuti, you get that? The boss asked me about that. Uh, fucking carrier.
Tędy chyba nie wyjdę.
Very happy.
Dobra, tędy.
Read you loud and clear, Tower.
Może spróbujemy jakoś tutaj do góry. Chociaż to jest złe posunięcie. Tam jest koleś. Ale chyba mnie nie zauważy.
Every five minutes.
Dobra. Kurde, ale pytanie, gdzie ja właściwie powinienem iść? Niby kompas pokazuje... Kurde, niepotrzebnie tu podszedłem w sumie, bo kompas pokazuje mi w tamtą stronę. Dobra, ale nie zapisujmy na razie gry, bo możliwe, że ten koleś, z którym tamten gadał przez radio, się zorientuje, że temu coś się stało i wezwie jakieś wsparcie czy coś. Tego bym nie chciał, no ale... Może tak być. Zobaczcie też, że może jakieś dialogi ewentualnie pominę, ale naprawdę zależy mi na tym, żeby to przejść w pełni po cichaczu. Dlatego jak coś pominiemy, to przepraszam.
Expected this posting to be shitty, but not like this.
So, uh, what do you think about taking a short nap, huh?
Dobra, jesteśmy gdzieś wyżej. I pytanie, czy ja powinienem iść teraz tutaj? Bo tu idziemy... Aha, to zrobiłem sobie skrócik drabiną, dobra. Czy tu idzie ten koleś? Kurde, kroki słyszę, ale to chyba nad nami, tak, dobra. Tamten nie idzie.
I always get spots like this. Always.
Kurde, nie zgaszę tego światła, ale lipa.
Oh, fuck my life.
Dobra, ostrożnie. Może spróbujmy po prostu przejść. Okej. Super, super. Jest dobrze.
Week after a couple of days, we'll cut them like
A ty co ty się tam tak obracasz dziwnie?
pussy shit.
Wypierdzielaj.
Sure. Well, I gotta go. You stay on the lookout for the newcomers.
Siadaj.
Dobra, pięknie.
Hey, so uh, what do you think about taking a short nap, huh? Oh, you'd like it?
Dostałem jakiś ten dodatek do broni, super.
So would I, really.
Okej, no. Wiecie, teoretycznie powinienem tędy iść. Tylko że tutaj nic nie ma. Co ja mam tu niby z... O, czekajcie. A, to tylko ta amunicja. Chyba że tędy nie, to przejście jest jakby w ogóle zablokowane.
You smell anything?
No skakać to na pewno mam nie skakać.
I think I do.
Coś zrobiłem chyba źle, wydaje mi się. Znaczy w sensie, że w złą stronę poszedłem. Kurde, już sam nie wiem. Może tędy? Bo co mamy właściwie zrobić w tym momencie? Na strażnicę i otworzyć bramy. Gdzie jest strażnica? Zacznijmy od tego. Mi się wydaje, że to jest tam. Tak to wygląda. Dobra, lećmy. Wiecie co? Spróbujemy sobie walnąć zapis. Kurde, już się wystraszyłem, że tam ktoś gadał, że ktoś mnie wykryje, ale na szczęście nie. Tego nie zgaszę niestety, dobra. Okej, dobra, dostaliśmy do dobrych uczynków, nie wiem, czy zwróciliście uwagę.
Well, that was a clean operation. You should have seen their mugs when I started the car. Well, at least we didn't hurt the slaves. Looks like they aren't giving chase. Time to get back to the Aurora. You tired? No wonder. All right, brother. Have some rest.
Z Artemem coś się dzieje ewidentnie. Bo to nie jest chyba zwykłe zmęczenie, wydaje mi się. Jakby zasłabł? Nie wiem. A może zmęczenie tą pustynią, tym gorącem? Kurde, co się dzieje?
Ready! Spread out! Sam, Anna, to the left!
Out of the car, now!
Crest, there!
Circle them! Circle! Grenade! Get to cover!
They're moving in along the road! We have to flank them before they spread out and set up a kill zone here! Move it!
I'll give you cover!
Eee, co mamy w dzienniku konkretnie? Kiedy byłem nieprzytomny, bandyci przypuścili atak na Aurorę, niebawem pożałują, że zdarli z zakonem do broni. Okej, dobra, lecimy. No tego to się nie spodziewałem.
Breakthrough! Use the grenades!
Kurde, jeszcze gruby w pancerzu, tam jest niedobrze. Wow, uwaga na to auto! No, bym dostał na twarz. Dobra, naboi mam na szczęście w miarę dużo. Pięknie. No nie żartujcie, że jeszcze tu demona zaraz będziemy mieć na głowie, no to nie jest jakaś przesada lekka. No come on, ten koleś dostaje full auto śmierci na ten kask, no co jest? Ale chyba burza piaskowa mija na szczęście. Kurde, tamtego nie mogę coś uchwycić. No jeden koleś musi oberwać, no umieraj, typie. No zobaczcie. Ej, no co jest do jasnej cholery, no on dostał już chyba trzy magazynki w bani i żyje, no. To nie jest przesada lekka? E, nie, no come on, no i on musi oberwać w tą czuprynę swoją. Dobra, padł. Okej, dobra, dobrze jest, dobrze jest.
I'm gonna give them some!
Ale strzelaniny są tak zajebiście realistyczne w tej grze. O, fuck! To był błąd.
I'm reloading!
To był błąd. Gdzie ten guzik?
I'll give you cover!
Chciałem, moi drodzy, powiedzieć, że strzelaniny w tej grze są tak zajebiście realistyczne. Wiecie, że to nie jest takie naparzanie full auto śmierci, jak w jakimś Call of Duty czy innym B F-ie, tylko po prostu strzelasz pojedynczymi nabojami, skupiasz się, żeby trafić do celu. Ostatnio, powiem wam, na strzelnicy byłem na urodziny, to właśnie e, jak ten, jak tak właśnie e, pierwszy raz miałem okazję w ogóle postrzelać z, z takiej prawdziwej broni, no to powiem wam, że zarąbiście ciężko jest trafić naprawdę dobrze w cel, więc tym bardziej e, propsy tutaj dla tych żołnierzy, że oni tak sobie dają z tym radę. Dobra, chyba mamy plan, który pozwoli nam stąd uciec, ale musimy go omówić z załogą.
Sam, check the attackers. You'll stay there to control the approaches.
Yes, sir.
Come here, everyone!
Oh, we showed them all right, didn't we?
Yes, we did. The thing is, their army is in a massive raid now, and this is just... The Baron sending his regards.
How many of them are there?
Seven hundred, I think.
Whoa. Yeah, we lucked out here. And we'd better not overstay our welcome.
We won't get far burning twigs. Five clicks at best.
The dogs have fuel. Lots of it. A full tanker carriage on the rails. If we open gate quietly, we can steal it. They shouldn't have many guards now.
Can you guide our men?
I can.
Let's get to business then. Yermak, Krest, you prepare the Aurora. Finish filling the boiler with water and drain the car's tanks. Artyom, Damir, you get the most important part, stealing that tank. Yes, sir. Good luck, gentlemen.
Pora wykonać plan. Damir i Gil powinni czekać już na mnie przy fortecy Barona.
Anna, Idiot, Tokarev, we're breaking camp, people.
No dobra, no to co, moi drodzy, możemy chyba ruszać.
Don't forget to check your gear and prepare before you set out.
A to w sumie jest... O kurde, nie wiem, cysternę ustrzelili, niedobrze.
I tried that already. No dice. He takes women as payment.
Ta płacić kobietami, tylko by spróbował, kurde.
Artyom, we're fixing to leave already, but I can't stop thinking about the slaves the bandits kept at that dismantled ship. Just imagine if you hadn't helped them, they'd still be locked up there with no hope. Thank you for being you. <sighs> So tired of this dust. Can't wait to get out of here. Don't take dumb risks there. I need a live husband, not a dead hero.
No, spokojnie, Ania, ogarniemy jakoś. Dobra, moi drodzy, ale faktycznie to Karyf dobrze powiedział, że lepiej się przygotujmy, zanim ruszymy. E, dlatego ja sobie teraz skoczę do warsztatu.
We're breaking camp.
Yes, sir. Ladies and gentlemen, the train Desert Bright Future will be leaving shortly.
Kurde, Stiepan. Odsuń się! E!
We're leaving soon. Take everything that can burn to the engine. Tokarev, tell me when you're done. I'll be at the bridge.
Mogę tu wejść? Mogę.
Hi, Artyom!
No, siema, Eniu.
Well, it's all gonna be okay now. We can't lose now that we have water. You guys did great!
E, no dobra, dobra, tylko to...
We'll be praying for you.
Spoko, Katia, dzięki.
Ah, come on, it's Artyom we're talking about. He's made of steel. Just listen to him walk. But yeah, man, better keep both your eyes open out there.
Ta Artem jest ze stali, dokładnie. Okej, co my tu mamy? Profilowana kolba, wow.
Cavalry will be there in the nick of time, of course, but don't go taking unnecessary risks.
Drewniana kolba z głębokim wycięciem zapewnia większą wygodę użytkowania. I to nam... Kurde, inny guzik. I to nam zwiększa szybko strze... Nie, stabilność, przepraszam, dobra. Zainstalujmy. I tu coś jeszcze mamy. Błonik Gatling. Ale to, że... Aha, że nowe bronie po prostu mogę sobie wziąć, tak? No nie, powiem wam szczerze, że mi z tego kałacha tak się dobrze strzela, że nie chcę tutaj tego zmieniać. Dobra, co tutaj jeszcze mamy? Krótka lufa i tłumik. Lufa z zamontowanym prowizorycznym tłumikiem, przydatna w trakcie wal- walce z ukrycia. Ale czy ja to chcę? Wolę maksymalne obrażenia na shotgunie. Zresztą kto się skrada z shotgunem, no come on. A tu co mamy? Magazynek ślimakowy. Magazynek ślimakowy wykorzystuje spiralny podajnik, aby pomieścić do trzydziestu sześciu kulek z łożysk lub dwanaście kapsuł. Mm, teraz tak, bo z tego co widzę...
To nam zmniejszy stabilność broni, ale zwiększy magazynek. Ale magazynek mamy git w sumie, także nie potrzebuję. Dobra, mamy tak naprawdę chyba wszystko gotowe, moi drodzy. Ktoś tu do mnie pogada ewentualnie, nie ma co gadać za wiele, nie? Bo w sumie już będziemy się powoli chyba zwijać z tego Morza Kaspijskiego. Chłopaki się ładują do Aurory. No a my, rozumiem, musimy teraz ruszać e, do fortecy Barona.
Artyom, the car's near the Aurora.
Dobra, dzięki.
Yermak, you sure the pipes will hold? Yeah, we'll have to run them through the whole carriage.
They should.
Okej. A za wiele dialogów już nie ma.
Our pumps aren't that good.
Uncle Artyom,
Can't build much of a pressure, so I don't expect leaks, some seepage at worst.
I drank so much water.
Uh, once we get far enough, we'll move the pipes to the roof and then replace them with proper metal ones.
Uwielbiam dwa dialogi jednocześnie.
Nastia? What are you doing here?
Oh, I just came to take a look what happened here. Can't I see?
Let's go back to the train, Nastia. Nothing to see here.
Nothing? Nothing at all?
Nothing at all. I swear.
Hmm, all right.
Dobra, w ogóle też zapomniałem wspomnieć, że mega się cieszę, że Ania nas pochwaliła za to, że tych niewolników uwolniliśmy. Teraz pytanie, czy ja z Damirem i z Giultu od razu ruszymy, czy my po prostu mamy tam podjechać? Wiecie co, może zanim to zrobimy, ja sobie zapiszę, bo w sumie nie wiem, co się stanie. Pogadamy coś?
Artyom, Gul and I will soon be leaving, so you can take some rest, do a checkup on your gear, and catch up with us. We'll rendezvous at their base.
Hmm. Tak się wiecie co też zastanawiam, czy... Czy lepiej ruszyć nocą, czy dniem? Hmm, czy za dnia, czy w nocy, bo... A, bo skoro mamy się tam teoretycznie chyba skradać.
Well, you're on top of things, having so many spare parts, blin. Even pipes! And you brought them from Moscow.
Ha ha! It never hurts to have more spares. Besides, I just knew they'd come in handy. Hansa supplied every sortie so well, we could build a second engine with the spares.
Yeah, we could build a second one, but didn't have enough to fix the first at the Volga.
Well, you can't foresee everything.
Okej, to wiecie co, moi drodzy, w sumie się pójdę chyba przespać do nocy właśnie.
Colonel, sir. All attackers are confirmed dead.
Wow, możem skoczył. I właśnie dopiero wtedy tylko... Kurde, gdzieś tu mogę przespać? Mogę z jakiegoś łóżka tu skorzystać? Nie mogę chyba zbytnio. Dobra, to tyle z naszego spania w takim razie. Okej, moi drodzy, to przejedziemy się autem. W takim razie tam na miejsce i myślę, że będzie to w tym odcinku na tyle, bo podejrzewam, że um, sama ta akcja z Baronem, no to dosyć długo pewnie nam potrwa, więc nie będziemy w tym odcinku jej zaczynać, bo właśnie nawet nie wiem, ile to nam zajmie. Dobra. A tymczasem już kierujmy się do celu. Mam tylko nadzieję, że Baron gdzieś tam po drodze nas nie spotka, w sensie jego ludzie.
Dobra, let's go. No fajnie się jedzie tym. To jest chyba... Nie wiem, czy to jest Kamaz czy U A Z. U A Z chyba to jest. Mi się wydaje. Dobra, czy ja w ogóle jadę dobrze? My musimy tak naprawdę cały czas prosto pruć.
Listen up, everyone. The Baron... Fuck off, dumbass. All right. Everyone in second reserve. Assemble at the rig.
Zbiórka przy platformie. Której platformie? Kurde, tam naprawdę będzie niezła rzeźnia, coś czuję. No ale dobra, moi drodzy, kieruję się prosto wzdłuż drogi. Oho, już widzę tą fortecę. Ja pierdzielę, to jest przeogromne. To jest to? No to jest chyba to. No dobra, podjedziemy kawałek i myślę, że będziemy sobie powoli kończyć. Wybaczcie, jest to trochę krótszy odcinek, ale nie chcę tutaj nic zaczynać. Po prostu nie wiem, jak to... A, to jeszcze dalej. Ja i ta kamera bugująca się przez tą mapę. W sumie nie wiem, jak to się... jak będzie się ta nasza podróż tutaj dalej e, kontynuować, czy to... E, czy, czy jakieś bardzo oskryptowane akcje się odpalą, czy jak? Zobaczymy. Chyba znowu burza piaskowa jest. Jakoś strasznie dużo tych burz. No ale dobra, podejrzewam, że pogoda się zmieniła też adekwatnie do tego, co będziemy robić w ramach fabuły. Daleko tam jeszcze mamy? A, jeszcze kawałek w lewo i tyle w sumie. Kurde, ale tu ciula widać. Można jakoś światło zapalić? Niekoniecznie. Dobra, ja może sobie grę zapiszę w sumie. Powiem wam, że częste save'y się przydają, bo ta gra ma naprawdę... A, ale gdzie konkretnie? Koło cysterny. Nie widzę was, Ancymony. No idę, idę. Dobra, pójdziemy jeszcze, moi drodzy. Oho, słyszę węża. A tam, dobra, sorry. Nie widziałem, wybaczcie. Dobra, jestem. I co, jakiś plan jeszcze omówimy, czy jak?
Artyom, we took a look around. The main gate is guarded by a skeleton crew.
You cannot go through gate. Go through the prison cellar where the Munai Bailair keep the slaves.
Uh, <laughs> yes. In any case, the plan is this. Gul and I will try to take their guards down quietly and get in through the gate. If quiet does not work out, we will at least distract them, while you get in through the underground. Let's go. We'll walk with you.
No dobra, plan jest w sumie...
Don't lag behind.
Plan jest w sumie dobry. Czyli my będziemy musieli się przekraść jakoś pod ziemiami.
I have a favor to ask.
Dobra.
If possible, don't kill the slaves. They're not... They just obey the Munai Bailair. Obey the Baron. They're afraid, that's all.
No dobra, spoko, spoko.
Okej, czyli my lecimy tędy. Przeczytam sobie jeszcze może wpis w dzienniku na szybko. Musimy przedostać się na teren placówki i otworzyć bramę, żeby Chris mógł odholować stąd cysternę za pomocą drezyny.
You was right about the locals.
Dobra.
This place.
They're just kids, and all have been under brainwashing for ages. So we probably should take pity on them.
Zgadzam się.
So, agreed? Well, let's do this.
No dobra, czyli rozumiem, że my sobie przejdziemy tędy.
All right, I'll raise it and you get through.
Dobra. Nie no, co ja zrobiłem?
Come on, this shit is heavy!
Geniusz, po prostu geniusz, przepraszam za to. Ja pierdzielę. Ja chciałem kucnąć, mi się pomyliło, że kucanie jest na C. Boże, co za cep. Dobra, jeszcze raz. Ja pierdzielę, czy ja muszę zginąć w każdym odcinku w taki idiotyczny sposób. Co to było? Ja chciałem kucnąć, serio, nic więcej.
All right, I'll raise it and you get through.
No spoko, Damir, mam nadzieję, że teraz lepiej to wyjdzie. <laughs> Ja pierdzielę. Co za idiot. Już jednego idiotę mamy w teamie, wystarczy.
Come on! Great.
I zaś te pająki będą po mnie łazić, fuj.
See you up there.
No spoko, Damir, dobra, na razie. <laughs> Sorry, że cię spaliłem wcześniej. Dobra, moi drodzy.
Let's go, Damir.
Niech Giule z Damirem ruszają.
Bless blood, Artyom. Please.
Spoko, postaram się. No dobra, moi drodzy, ale tą podróż przez kanały będziemy sobie kontynuować w następnym odcinku. <laughs> Na dzisiaj mi wrażeń starczy, ten Mołotow to był piękny, naprawdę. Ech, wiecie, ja mam odruch, że kucanie jest na C, a nie na kontrolu. Zazwyczaj w grach, w które grałem, było kucanie na C właśnie. C jak crouch, a nie control. No ale dobra. Mam nadzieję, moi drodzy, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz i zobaczymy się jutro w kolejnym odcinku z Metro Exodus. Na razie!